Cześć! Dziś odcinek, na który wielu z Was czekało. Numerologia numeru telefonu. Czy wiesz, że Twój numer telefonu może Cię wspierać albo blokować Twoją karierę, pieniądze i kontakty? To nie jest magia, to energetyka liczb, a liczby, jak wiadomo, rządzą światem. Cyfry to symbole i mają wpływ na nasze życie. Każda cyfra w Twoim numerze telefonu niesie energię. Może aktywować Twoją karmę, przyciągać klientów albo powodować, że interes nie rusza z miejsca. I co ważne, numer można dobrać świadomie. Dzisiaj pokażę Ci, jak sprawdzić znaczenie swojego numeru telefonu i co mówi on o Twojej pracy i finansach. Krok pierwszy. Jak obliczyć energię telefonu? Metoda pierwsza. Sumuj wszystkie cyfry w swoim numerze razem z kodem kraju. Jeśli masz numer w Polsce, zaczynasz od czterdzieści osiem. Dalej wszystkie cyfry. Sumujesz do jednej cyfry, na przykład pięć. To wpływ międzynarodowy. Jak numer działa w kontaktach zagranicznych, w biznesie globalnym. Metoda druga. Tylko numer bez kodu kraju. To energia lokalna. Jak działa w kraju, na przykład na klientów z Polski. Metoda trzecia. Powtarzające się cyfry, na przykład osiem osiem osiem, siedem siedem siedem. Jeśli masz trzy lub więcej tych samych cyfr, ich znaczenie się wzmacnia i czasem przeważa nad całym wynikiem sumy. Co oznaczają poszczególne cyfry? Jedynka. Lider, niezależność, ja rządzę. Dobra dra, dla freelancerów, solistów. Słabiej działa w zespołach, może prowadzić do konfliktów. Dwójka. Partnerstwo, delikatność, wahania. Sprawdza się w duetach, relacjach, ale w biznesie może być niestabilna. Trójka. Wiedza, komunikacja, ekspansja. Super dla marketingowców, edukatorów, handlowców, ale nie działa bez zaangażowania i pracy nad sobą. Czwórka. Logika, struktura, konkret. Dobra dla analityków, księgowych, ale też dla tych, którzy kombinują. Czasem wciąga w nieetyczne schematy. Piątka.
Sprzedaż, usługi, gadka, ruch. Idealna dla handlowców, konsultantów, mobilnych zawodów. Ale rozprasza. Szóstka. Luksus, piękno, przyjemność. Dobra dla branży beauty, rozrywki, turystyki. Ale uwaga na emocje, może mieszać w życiu prywatnym. Siódemka. Duchowość, chaos, przypadki. Nie dla biznesu, raczej dla tych, którzy szukają sensu, a nie kasy. Ósemka. Biznes, pieniądze, kariera. Najsilniejsza liczba sukcesu. Wymaga ciężkiej pracy, ale daje konkretne efekty. Im więcej ósemek, tym mocniej. Dziewiątka. Siła, odwaga, walka. Dobra dla przemysłu mężczyzn, dominacji, ale bywa agresywna, nie dla aktywnych. Zero, brak, pustka, kasowanie. Dużo zer to ryzyko bankructwa. Zwłaszcza końcówka zero, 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 zero. Bardzo niekorzystna. Unikaj. Czy warto zmienić numer? Jeśli masz dużo zer, układ sześć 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 albo same siódemki, a chcesz stabilności finansowej, warto to rozważyć. Dobrze dobrany numer może wspierać Cię codziennie w rozmowach, kontraktach, działaniach. Ale uwaga! Nie zrobi nic, jeśli Ty nie działasz zgodnie z jego energią. Zasady praktyczne. Chcesz prowadzić biznes? Szukaj ósemek. Możesz być doradcą, jeżeli masz piątki i trójki. Jesteś artystą? Szóstka może Ci sprzyjać. Masz same zera? Uciekaj. <laughs> Na koniec, nie narzucaj tej wiedzy innym, każdy musi być gotowy, by ją przyjąć. Ale jeśli czujesz, że coś w Twoim życiu nie trybi, sprawdź numer telefonu. Może czas na zmianę.